A, jak już to oglądasz, to mam do ciebie sprawę, zostaw łapkę w górę i możesz także zasubskrybować kanał. I pamiętaj o dzwoneczku. Siemaneczko, z tej strony Mendi, a w dzisiejszym odcinku powiem wam znowu o Piggy 2. Piggy Book 2, książka druga, rozdział drugi Piggy. Wszyscy pewnie jesteście ciekawi co i jak z Piggy, a ja już znam mniej więcej datę premiery. I wy pewnie też ją teraz chcecie poznać, więc pamiętajcie, zostawić tu lajka, suba i dzwonka. I już wam mówię dokładnie co i jak i gdzie i po co i dlaczego, ponieważ Minitoon napisał, poinformował nas o tym, kiedy jest premiera. Ale zanim to wszystko, drodzy widzowie, zanim wam powiem kiedy, co i jak, dlaczego, po co ten, to powiem wam, wezmę, przeczytam jedną teorię, bo będę tutaj czytał teorię, jakie wy sądzicie odnośnie trailera. Zobaczymy, jakie wy macie teorie odnośnie trailera. Trailera. Dobrze to powiedziałem? Dobrze to powiedziałem. Bo sam jestem ciekawy i później wam powiem, kiedy będzie sama premiera, bo pewnie jesteście już bardzo, bardzo, bardzo ciekawscy. A ja co? A ja lecę już tutaj wam uruchomić. Dobra. Lecimy do trailerka. Jak widzicie, mamy trailerek. Pewnie go bardzo dobrze znacie. Jak ktoś go nie zna, to w poprzednim odcineczku taki trailerek można było sobie zobaczyć. I drodzy widzowie, piszcie w komentarzach swoje teorie. Zrobię specjalny odcinek z teorii widzów, co może oznaczać ten trailer. Piszcie w komentarzach, co oznacza ten trailer. Od razu informacja, w 53 sekundzie patrzcie, że macie taką mignięcą bany. To też może to znaczyć. Przejdziemy sobie do mojego filmiku. Tutaj możecie zostawić lajka, jest 1100. I przeczytamy najpopularniejszą teorię. Później jeszcze jedną taką i zobaczymy w ogóle, jakie wasze są teorie i czy ja się z tym zgadzam, czy ja się z tym nie zgadzam. Moja teoria. Doji w stroju policjanta. Z tego co wiemy, kiedyś Doji był policjantem, czyli istnieje możliwość, że to będzie albo nawiązanie do tego, co było przed infekcją, albo czasy po niej. Jednak ten wilk to zapewne postać z TSP, czyli The Secret Piggy. W sumie to tak pasuje do sekretnego tutaj, czytam ten jak coś, to Secret Piggy. No coś tu pasuje, tutaj Secret Piggy, coś. Tutaj jest Secret Piggy. Zaś możliwe, że to on porwał Zizi i postrzelił Pony. Ta postać z pierwszego zwiastunu czegoś szukała. I to pewnie było laboratorium, postarała się znaleźć antidotum. I kolejna rzecz, to jej okulary na podłodze. W zwiastunie drugim postać na końcu możliwe, że to postać. No, ciekawa teoria, czyli szukała tego laboratorium, czyli dokładnie, jeżeli wejdziecie sobie ten, to tutaj, o, w tym miejscu ta postać z okularami, o tą postać chodziło. To postać czegoś szukała. No, mi się zdaje, że mogła czegoś szukać. Mogła czegoś szukać, no i zdaje mi się, że to może być też, no zobaczymy, zobaczymy. To jest tu ciekawe.
Lecimy z kolejną teorią waszą. Teoria. Na końcu 12 chapteru George mówi, że muszą znaleźć odtrutkę i wyskakująca postać to George. Tylko zainfekowany, bo myślący, że ta niebieska potka to odtrutka. Napił się jej, bo wie, że w połowie jest zainfekowany. Dowiedzieliśmy się o jego ponownym zainfekowaniu w Distorted Memory. Ale to była jednak trucizna i został całkowicie zainfekowany. Pony i George chcieli znaleźć i znaleźli to laboratorium, bo wiedzieli, że w nim jest odtrutka. I są tam uwięzieni ich przyjaciele Zizi i Doju. Ten wilk strzelił w stronę Poniego, żeby go schwytać i dlatego ten wilk jest strażnikiem i tym, kto porwał innych. Tutaj wszyscy widzę, że stawiają na razie, że ten wilk jest tym złym. No ciekawe, ciekawe, ciekawe myślenie. No może jest, że jest tym złym. Wszyscy stawiają, że jednak jest tym złym. Ten... To porwał innych. George wszedł pierwszy i dlatego, że jest młodszy, został niezauważony i nieschwytany przez, lecz zainfekowany. By ukryć, że pije potkę, wszedł pierwszy, wyjaśnienie w pierwszym zdaniu teorii. Trochę zmagłotany, ale no i do pokoju Zizi wszedł schwytany już Pony, a Zizi myślała, że to wilk. Szykowała dlatego pięści, a my jako gracze przyjaciele mamy ich znaleźć, uwolnić, tylko byśmy daleko musieliśmy płynąć statkiem i tam marynarz prawdopodobnie został zainfekowany, ale udało się nam dotrzeć i mamy ich uratować. Jejku, to teoria jest ogromna. Ale Bunny nam pomagała w odnalezieniu i pomocy im Zizi, Ponemu, George'owi. Koniec teorii tak zmagłotana, ale wilk według mnie strażnik TSP. Mega zagmatwane. Możecie sobie sami przeczytać tą teorię. Wydaje się mi, że no ciekawa na pewno jest teoria. Ale pójdziemy sobie do tego, co wy na pewno czekaliście, czyli kiedy premiera. Premiera na początku września, więc prawdopodobnie zdaje mi się, że to będzie pierwszy tydzień września. Jak początek, to przetłumaczymy sobie to, tak jak wiecie, ja sobie tłumaczę. Piggy Book 2 już na początku września. No ja się mega nie mogę doczekać. Na początku września Piggy Book 2 teoria, no mega fajnie będzie. No kurczę, no nie mogę się naprawdę doczekać tego, żeby to zrobić, żeby w ogóle zagrać już te Piggy 2, żeby zobaczyć te chaptery. Bo na początku nie wiem, może doda jeden chapter, dwa. Nie sądzę, żeby dodawał więcej niż dwa chaptery na starcie, więc no trzeba się spodziewać. Początek września mamy, widzę, że ludzie tu już coś piszą, że się cieszą. Wszyscy są po prostu fanami Piggy, więc no... O, Bunny is alive, tutaj nawet są, ludzie piszą. Więc no, czekamy, czekamy, czekamy. Ja przeczytam wam jeszcze jedną teorię, albo jeszcze dwie. Takie szukamy jakieś takie fajne, rozbudowane teorie, ktoś się postarał.
No jest tak, no dobra, tu 9:25. Moja teoria jest taka, że George bo miał jeszcze głos bardziej dziecięcy, bo George miał sen, żeby to wykonał, albo to było wspomnienie, albo to po prostu dodatkowy chapter i musi to być prawda. Okej, to takie mniejsze. Szukam jakiegoś takiego komentarza lepszego. Warto pisać komentarze, polecam. Moja teoria. George został zarażony i poszliśmy do tego laboratorium po lekarstwo. I to coś czarnego to była siostra George'a, a ten wilk to nasz sprzymierzeniec oraz o, tu jest odwrotna teoria. Tu mówi, że to jest nasz sprzymierzeniec. Oraz może się okazać, że Dodge jednak żyje, bo jak było widać w ostatnim chapterze, Piggy 1 to był duchem. To jest moja cała teoria. Myślicie, że to podoba? Bo później słuchajcie Mendiego. <laughs> Dobra, jeszcze moja teoria jest napisana tak jakby tak by było, ale tak nie jest. Nie jest, albo jest. <laughs> No, to są tylko teorie, więc albo jest, albo nie jest, nie wiadomo. Było pokazane, że Pony znalazł to miejsce. To było laboratorium, a tam były okulary Poniego. No tak. I albo to było po chyba już. No ciekawe. Bo ta mikstura to było lekarstwo, ale działa na zainfekowane. A kto nie jest, to zaraża się. O, ciekawe. Tylko zarażająca potionka może go uleczyć. A on tego szukał. Pony to on pewnie wszedł do jednego z tych pokoi, bo różnią się od innych. Albo zaatakował go George. Ale jak znalazł się tam George? Myślę, że to był pokazany tylko ten statek, to on na niego wszedł i tam się znalazł. Ale po co? Może poszukiwał Ponego. Ale jeszcze chciał znaleźć miksturę lub znaleźć Mr. P. Albo ja było pokazane, że w WC telefonicznej było napisane Calls are always tracked, don't call for wrong reason. Czyli połączenia są zawsze śledzone nie z niewłaściwych powodów. Tylko nie wiem, czy ta gierka była w jakimś stopniu prawdziwa do tego, co jest w Piggy, więc nie ufajcie niektórym grom, które więcej fanowskie gry, sami tworzą sobie jakieś teorie. Zawsze się dodaje nam część, ale postarać się, a jednak pozostały mi dwie rzeczy. Pierwsza, to, że ten agent, o którym mówił Mendi, to myślę, że to jest, czyli mówiłem, że to jest bandyta, albo nie tylko zazdrościł czegoś. No tu jest znowu teoria, że ten Wolfik jest zły. A może chciał się za coś zemścić lub ktoś dał mu rozkaz, może strzelał do tego policjanta. A może to był Dodge, albo bardziej nie Dodge został zarażony, może to jego brat. Jeśli widzieliście, Zizi gdzieś nas znalazła, to miejsce mnie przypomina, ale nie wiem, czy to to miejsce. Nie się przypomina. Nie. Tak myślę, że to miejsce, jak uciekaliśmy z ostatniej mapki przed Outpost, jak mówili, że znaleźli sygnał, tam byli wszyscy zainfekowani, ale pokazało się więcej postaci. A jak na moją teorię, to dawać like. Nie no, żartuję, po prostu dziękuję za przeczytanie, ale to dobra, dobra. Fajna teoria, więc jest naprawdę git. Mi się to podoba, w ogóle warto pisać komentarze, bo czytam. Moja teoria ma nawiązanie do twojej. Pokonani Mr. Udaliśmy się do miasta, odkryliśmy, że Dodgy żyje, Zizi zniknęła, udaliśmy się do bezpiecznego miejsca. Ten budynek po chapterze stoczyliśmy walkę z TSP Nocnym Wilkiem i ocaliliśmy Zizi. Czasem Pony udaje się z dzieckiem świnką łodzią w poszukiwaniu lekarstwa i kiedy odnajdują bunkier i tam jest tajemnica postać, która sabotowała, niszczyła plany Mr. P. Co o tym myślisz? <laughs> No. Powiem mimo wszystko, że fajne te wasze teorie, więc piszcie sobie kolejne teorie. By było naprawdę fajnie, byście pisali teraz, co według was by było fajną rzeczą, jaka według was jest prawdziwa teoria według tego trailera. Ale może macie zupełnie inną historię, która także mogłaby do tego wszystkiego pasować, więc możecie pisać, lajkować, komentować. Było naprawdę fajnie, ja wam na wszystko dziękuję. Na razie, trzymajcie się. To dla was, wow!